Hej, cześć wszystkim. Dzisiaj chciałem was poinformować o takiej zmianie, która zajdzie na moim kanale. Ponieważ bardzo mam taki słaby komputer, że nie mogę nagrywać Combata trzy. Nie mogę też nagrywać C S a, ponieważ przez to wszystkie nagrywanie C S mi padł. Normalnie nie chcę otworzyć i laguje. Nawet jakbym go otworzył, to by i tak zaczęło tak lagować. Wierzcie mi, więc nie obrażajcie się. Tylko po prostu dalej będę nagrywał Happy Wheels. Nie wiem, co tam jeszcze mam. No i jeszcze coś się wymyśli. Oczywiście mówię, na święta będzie fajna niespodzianka. E, y, powiem wam, we święta dwudziestego czwartego grudnia, tak? Dostanę... Nie, to ma być niespodzianka! Kurwa. Oczywiście zrobię z tego zwiastun, ale oczywiście poczekacie do dwudziestego czwartego grudnia. Więc jak już wiecie, ja... Kurwa, ktoś mi pisze. Przepraszam za przekleństwa, ale... Więc przepraszam was i do widzenia.